Jak się przygotować do rozmowy z Twoim szefem? Rozmowa z pracodawcą jest takim momentem, który wiele osób stresuje i niejednokrotnie dostawałam prośby o spotkania, o rozmowy na ten temat, więc dzisiaj postanowiłam przygotować takie wprowadzające wideo, z czym to się w ogóle je, jak to wykorzystać. Zdradzę takie rzeczy, które mogą nie być dla Ciebie oczywiste, o których na pewno pracodawca Ci raczej nie powie, raczej nie ma tego w standardach firmy czy organizacji, w której pracujesz. Są takie trzy kluczowe rozmowy, które minimum powinieneś odbyć. Pierwsza rozmowa to jest, kiedy zostajesz zatrudniony. Warto by było mieć taką absolutną jasność, do czego jesteś zatrudniony i w szczególności po czym poznasz rezultaty swojej pracy. Więc jeżeli to nie było jasne, nie wybrzmiało podczas Twoich rozmów kwalifikacyjnych, to w tym momencie po zatrudnieniu warto do tego wrócić. To jest kluczowa informacja, która później przyda Ci się do tego, żeby monitorować efekty swojej pracy, żeby badać, czy właśnie pracodawca jest zadowolony z tych efektów, czy nie jest. Może być też podstawą do rozmów o Twojej ścieżce rozwoju. Tak więc to jest pierwsza sytuacja. Druga sytuacja to jest tak zwana rozmowa oceniająca, która może Cię zainteresować w kontekście bonusów, jakie możesz dostać, ale również jeśli chcesz właśnie jakoś zmienić swoją ścieżkę kariery, awansować, dostać podwyżkę, czy też to bywa standardowa procedura w firmie, zwłaszcza w dojrzałych organizacjach, a nawet jeśli pracujesz w startupie, no to raczej z czasem dążenie każdego startupu też jest takie, aby takie rozmowy mieć, aby je sprofesjonalizować. Jeśli ich nie ma w Twojej firmie, warto to inicjować z własnej woli, bo pomoże Ci to w rozwoju. No i trzecia sytuacja to jest tak zwana, ja to nazywam exit interview, znaczy nie tylko ja tak nazywam, ale tak się to nazywa w Human Resource Management, czyli taka rozmowa końcowa, wyjściowa, którą najpóźniej odbywa się, kiedy ustanie Twój okres zatrudnienia, tak żeby sobie pewne rzeczy podsumować. Oczywiście można przed końcem i to nie znaczy, że jak mówię o trzech rozmowach, to nie możesz mieć ich więcej, ale chcę zaznaczyć takie trzy krytyczne punkty. Im dłużej pracujesz w danej organizacji, to minimum raz w roku zakładam taką ocenę pracowniczą powinieneś mieć, powinieneś do niej dążyć, ale możesz oczywiście częściej, możesz je mieć co miesiąc, to zależy od współpracy, od stylu pracy. Tutaj już ciężko mi odnieść się do wszystkich sytuacji, z którymi możemy mieć do czynienia, ale jako trzy punkty odniesienia i te trzy punkty odniesienia, te trzy rodzaje rozmów, jedna może prowadzić w drugą. Ja zakładam na potrzeby tego wideo, że być może już masz, wiesz, po czym poznasz z czego będziesz rozliczany. Jeśli pracodawca Ci tego nie wyznaczył, no to musisz sobie to ustalić. Bardzo często oprócz takich efektów pracy ocenia się też kultywowanie wartości firmowych, inne miękkie takie rzeczy, miękkie, twarde, to tak naprawdę zależy od pracodawcy, więc tutaj bym odnosiła to do pracodawcy, do jego standardów. Tutaj warto by się było dowiedzieć. Często to jest gdzieś spisane w działach personalnych, może pracodawca Twój wymyślić pewien sposób ocen, możesz po prostu o to podpytać. Oczywiście też możesz przyjąć swoje standardy, to co jest dla Ciebie ważne w Twoim rozwoju i też o to pytać w ramach tych rozmów oceniających. Natomiast dzisiaj chcę Ci powiedzieć o czymś, na co może nie wpadłeś, jeśli chodzi o rozmowę oceniającą, o czym raczej nie powie Ci większość pracodawców sama z siebie. Otóż taka rozmowa pracownicza może być bardzo fajnym punktem wyjścia do awansu. Do awansu w sensie takim, że idziesz wzwyż, ale również do jakiejkolwiek zmiany zawodowej, w sensie na przykład przekwalifikowania. Niewiele osób wie, że metodą numer jeden szukania pracy jest właśnie tak zwany awans wewnętrzny. Awans wewnętrzny w cudzysłowie, ponieważ to jest, tak jak powiedziałam, to może również dotyczyć na przykład przekwalifikowania czy jakichkolwiek innych przeskoków zawodowych, zmian. Najłatwiej po prostu w ten sposób dokonać zmiany zawodowej. I zwykle, jeśli masz ochotę na jakieś zmiany, to warto rozejrzeć się najpierw w organizacji, czy jest to możliwe i właśnie na takiej rozmowie pracowniczej możesz ten temat poruszyć. Tylko żeby go poruszyć, najpierw musisz wiedzieć, czego chcesz, w jaką stronę chcesz iść. I oczywiście organizacja też może mieć swoje ścieżki rozwoju, sposoby zarządzania talentem, ale te ścieżki, sposoby zarządzania, pomysły Twojego pracodawcy mogą nie być zgodne z tym, jak Ty siebie widzisz. Oczywiście mogą być też zgodne, mogą być inspirujące, ale czasami bywa tak, że nie są. Musimy mieć na uwadze, że każdy pracodawca, każdy szef raczej plasuje Cię zgodnie z jakby celami organizacji, tak? Więc jest to zawężone do opcji, do potrzeb w zasadzie, do opcji wewnątrz Twojej organizacji, ale też do potrzeb wewnątrz tej organizacji, tak? Bo ktoś, szef Twój pracuje w służbie danej organizacji, jego rolą jest dobrze wykorzystać zasoby, które ma, czyli również Twoje umiejętności. I w związku z tym raz może Cię ulokować tam, gdzie mu akurat pasuje, może to nie wskazywać niezależnej ścieżki dla Ciebie. Dlatego to, co warto by było zrobić przed taką rozmową w ramach przygotowania, to przemyśleć sobie, co Ty w ogóle chcesz w swojej karierze osiągnąć. Jeżeli chcesz jakiejś zmiany, no to jakiej? Co chcesz robić? Gdzie chcesz robić? Z kim chcesz to robić? To są takie podstawowe pytania, na które warto sobie odpowiedzieć. Również oczywiście można tutaj dodać, w jakim tempie, za jakie pieniądze, różne inne kryteria, które właśnie poznasz, które są dla Ciebie ważne, żeby je uzyskać.
I tak naprawdę w ramach takiej rozmowy możesz wskazać swojemu pracodawcy, co by Ciebie interesowało. Ja wielokrotnie słyszałam takie historie, że co szef, to nowy pomysł na pracownika. Niby czasami jesteśmy olśnieni tymi pomysłami na nas, to nas inspiruje, ale nieraz się okazuje, a szef się zmienił, zmienił się pomysł. Już nie widzą mnie w tej dziedzinie, tylko w jakiejś innej i nagle się okazuje, że te pomysły na nas, okej, może były fajne, ale jednak nie były takie trwałe, zależały właśnie od potrzeb organizacji. Więc jeśli chcesz mieć tak niezależny plan kariery, taką większą pewność, że to rzeczywiście pasuje do Ciebie, a nie tylko i wyłącznie gdzieś tam jest łatana dziura Twoimi kompetencjami, to warto sobie zrobić taki niezależny plan kariery, gdzie Ty chcesz dojść i taką rozmowę właśnie wykorzystać do poruszenia tych kwestii. Jeszcze wracając do tego awansu wewnętrznego. Właśnie to jest jedna z najlepszych metod szukania pracy, ponieważ pracodawca Twój już, jeżeli tam pracujesz jakiś czas, już Cię zna, już Ci najprawdopodobniej ufa, dostał próbkę Twoich prac, więc jest go znacznie łatwiej przekonać w większości wypadków, żeby wykonywać to, co Tobie pasuje. Dlatego ta metoda tak bardzo fajnie działa. Dlatego jeśli rozważasz zmianę pracy, oczywiście może się zdarzyć, że masz najlepsze kompetencje, jesteś najlepszym pracownikiem w danej dziedzinie, najbardziej rokującym, ale zdarzy się w Twojej organizacji, że akurat nie ma funduszy, plany rozwojowe są inne, to może się zdarzyć. Nie brałabym tego zbyt osobiście, bo oczywiście może tak być. Natomiast zwykle zaczynałabym od sprawdzenia wewnątrz organizacji, czy jest jakaś opcja na zmianę dla Ciebie. Jeżeli jej nie ma, no to szukałabym dalej na rynku. I teraz to, co jest ważne w ramach przygotowania, to Ty musisz się rozeznać w swojej firmie. Jeżeli chcesz na przykład zmienić swoje stanowisko, nie wiem, awansować, rozeznać się mniej więcej, jakie są kryteria, na jakie stanowisko dokładnie chcesz pójść. Oczywiście rozmowę też możesz wykorzystać do tego, żeby pewnych rzeczy się dowiedzieć. Niemniej przed rozmową zrobiłabym tyle, ile możesz w ramach researchu, tak żeby nie pytać swojego przełożonego o rzeczy, które są oczywiste, żeby na niego nie cedować tego obowiązku odnalezienia Cię, dopasowania Cię do tej pracy, zwłaszcza że tak jak mówiliśmy, to, co szef może mieć w głowie, może być różne od tego, co Ty masz w głowie, tak? Tak więc ja sugeruję, poukładaj to sobie. Jeśli brakuje Ci takiej śmiałości, obawiasz się, jak zareaguje Twój pracodawca, to możesz równolegle do tej rozmowy pracowniczej szukać ofert na zewnętrznym rynku pracy. To może sprawić, że jeżeli będziesz mieć w ręku różne oferty, to też poczujesz się pewniej, zobaczysz, co jest wymagane w ogóle w konkurencyjnych organizacjach Może nawet jeśli już dostaniesz propozycję pracy, no to będziesz mieć takie argumenty przetargowe, tak, że o tutaj już chcą mnie zaangażować, tak, za taką kwotę na przykład, więc można to też wykorzystać już do takich wręcz negocjacji. Ale to jest trochę inny rodzaj rozmowy. Tutaj zakładam, że może na razie jesteś na etapie kształtowania się tego pomysłu. W każdym razie o tego typu rozmowie tutaj głównie myślę. Więc teraz też tak, jeżeli chcesz wykorzystać tą rozmowę, czy do awansu, czy do podwyżki, to przede wszystkim to, co musisz na niej poruszyć, to dobre wywiązanie się z Twoich obowiązków, czyli musisz wykazać, że to, co już zrobiłeś, jest na wysokim poziomie, bo jeżeli to nie jest zrobione tak, jak trzeba, to ciężko rozmawiać o podwyżce, tak? Więc zawsze to jest punkt wyjścia, żeby rozliczyć się z tego, co już mieliśmy zrobione, a jeśli chcemy na przykład jakieś intratne korzyści, no to też trzeba tutaj mieć już jakąś najlepiej bazę doświadczeń, gdzie wykazaliśmy, że damy sobie radę. Powiedzmy, że chcesz w ramach tej rozmowy mieć pracę zdalną i ogólnie marzy Ci się praca zdalna, ale chcesz tą pracę zdalną wykonywać powiedzmy na pełen etat, może docelowo u innego pracodawcy w innej branży, ale jako pracę pomostową to, co możesz zrobić, to zacząć wynegocjować sobie u swojego obecnego pracodawcy przynajmniej, nie wiem, 1, 2 dni czy cząstkę obowiązków robionych zdalnie, a może całość tej pracy. Więc w tej sytuacji też bym już popróbowała tej pracy zdalnej, tak żeby mieć wskaźniki tego, jak jesteś efektywna w tej pracy zdalnej. Może był moment, że na urlopie coś trzeba było zrobić, a może masz w tej chwili dzień wolny, czy tam home office i możesz wykazać, jak w tym czasie jesteś produktywny dzięki temu, że pracujesz właśnie zdalnie z domu zamiast w open space. To mogą być sytuacje, w których możesz się tym wykazać. A może komuś pomagałeś właśnie zdalnie, to nie były co prawda Twoje obowiązki, ale zrobiłeś coś więcej od siebie w sposób zdalny, żeby pomóc komuś innemu i w tym czasie pracowałeś za dwoje, <laughs> a może nawet za troje w ten sposób. To są wszystko takie argumenty, które mogą Ci w tym pomóc. Tak więc podsumowując ten wątek, poznałeś przynajmniej 3 rodzaje rozmów, jeszcze nawet tutaj wypłynęły inne, bo jeszcze była mowa o rozmowie w związku takiej negocjacyjnej. Różne to mogą być tak naprawdę konteksty w zależności od potrzeb, tak? Rozmów może być więcej. Poza tym troszeczkę wiesz już, jak się przygotować, że rozmowa pracownicza też jest Twoją szansą, żeby poruszyć kwestie, które dla Ciebie są ważne, natomiast żeby się do tego przygotować, zastanów się, czego chcesz, zrób research, gdzie to możesz wykonywać w swojej organizacji, przygotuj sobie też argumenty, najlepiej już na temat tego, jakie masz efekty, które udowadniają, że możesz to zrobić. Jeżeli jesteś rzeczywiście na etapie takiego uzyskiwania tych korzyści, bo też tę rozmowę oczywiście możesz wykorzystać, żeby dowiedzieć się, tak, aha, to po czym, co ja muszę zrobić, żeby móc pracować na przykład zdalnie, co by Cię, drogi szefie, przekonało, żebym mógł pracować zdalnie. Także tutaj to zależy od etapu, na którym jesteś. Mam nadzieję, że na tą chwilę, na taki wstępny etap to Ci wystarczy, trochę Cię zainspiruje. Jeśli masz jakieś specyficzne pytania związane z Twoją sytuacją, to ja zapraszam do kontaktu, bo poznając konkretnie Twoją sytuację, będę mogła podpowiedzieć bardziej konkretne rozwiązania niż to jest w takim wideo nagrywanym dla wielu odbiorców. Więc zapraszam na pracanawymiar.pl do kontaktu ze mną. Możesz napisać wiadomość. Najlepiej później umówimy się na rozmowę, gdzie sobie to szczegółowo omówimy. Jeśli masz jakieś patenty na rozmowę z pracodawcą, to zapraszam do dzielenia się w komentarzach pod tym wideo. Powodzenia z Twoimi rozmowami o pracę, w uzyskiwaniu korzyści, o jakich marzysz, w uzyskiwaniu spełnienia w pracy. Do widzenia, do zobaczenia w następnym wideo.